Wszystkie konwersacje, wszystkie moje relacje zawijam szybko w chatę, żeby mieć coś na kolację. Przywitaj moją stację, spierdalaj na wakacje, upierdol się jak szmata, no i czekaj na owację. Spójrz na moją grację, czy coś jest z nią nie tak? Oczywiście, bracie, nadal wszystkim jestem w spak. Dążenie do sukcesu, ucieczka od porażki. To wszystko ode mnie, nie spierdolę do Nebraski. To jeszcze nie koniec, młody nie dał ciała. Nawet stara szkoła uciechę będzie miała. To nie twoja sprawa, czy byłem na rozprawach. Lepiej sprawdź w kieszeni, czy co miało dalej spawa. Mogło ci się zdawać, że to była zastawa. To talerz zakąskowy, tak by mina ci zrzedniała. Od lewa do prawa, ktoś krzyczy moje imię. Myślę, że to wiwat, stary, ja tylko się ryję. Spójrz na moją szyję, te oczy mogą kłamać? To, co ty tam widzisz, nie zaczyna się wykrwawiać. To się nazywa blizna, to się nazywa przysmak. Zostałem ugryziony, to nie zwierzę, to nie Bismarck. To nie dwa czterysta, to nie zioło, nie czysta, to nie była glizda. To nawet nie gwizda, to była żyleta, która nadal we krwi śwista. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. <laughs>